Witam. Dzisiaj pokażę dwie przejściówki. Zresztą obydwie służą do tego samego. Więc jest to przejście tych butli amerykańskich na butle z gwintem, takim jak w tych zwykłych kartuszach gwintowanych. Może najpierw je zważymy. Jedna to jest firmy Kovea. Firmy, ta jest dodatkowo o tyle, że ma jeszcze tutaj regulację mm, gazu. A więc możemy sobie to tak wyregulować do jakiegoś urządzenia, żeby nie podawało nam przy odkręceniu na przykład jakiegoś palnika za dużo gazu, więc możemy sobie tym zaworem dokręcić. Ta tego nie ma. No ale wydaje mi się, jakbym miał wybierać, to wybrałbym tego G-Worksa. Jest po pierwsze trzy razy lżejszy. Może zobaczymy, ile ważą. trzydzieści trzy gramy G-Works i Kovea sto sześć gram. A więc no trzy razy cięższa. Na początku tutaj gwinty bardzo ładnie od razu pasowały do wszystkich kuchenek, do wszystkich tych moich urządzeń. Bardzo ładnie się wszystko wkręcało. No, żadnych zastrzeżeń, można powiedzieć. A tutaj już był mały problem, ponieważ yy, te gwinty nie pasowały za bardzo. Musiałem parę różnych urządzeń wkręcić, żeby dopiero ten gwint się wyrobił. Więc no, przy zakupie tej Kovei proszę się nie zrażać tym, że, że gwint może na początku trochę nie pasować. Parę razy trzeba wkręcić, wykręcić, żeby to się wszystko tam dotarło. Może pokażę, jak to działa. Przekręciłem. No i wtedy te wszystkie zwykłe kuchenki możemy sobie tutaj... O, coś źle nakręciłem. No, nie bardzo ta Kovea to po prostu to jest jakoś tak... Nie, nie, nie bardzo mi podchodzi ta Kovea, powiem Państwu. A ten gwint nie chce się tam za bardzo wkręcić. Tutaj na tą butlę, o, na tą drugą weszło.
O, zaraz, zaraz, zaraz. Ja miałem odkręconą kuchenkę. Nie wiem, coś tutaj nie pasuje na ten drugi gwint takowa, nie wiem czemu. To ciężko chodzi wszystko. Pewnie z czasem to się wyrobi. Dotrze się troszeczkę. Znowu ta G-Worksa, no bardzo ładnie, wszędzie pasuje. Żadnych zastrzeżeń. Po pierwsze mniejsza troszeczkę. Też nie są to tanie przejściówki. Zresztą co teraz jest? Za darmo nic nie dają. Dwie sztuki, dwie się różnią na pewno wagą, moim zdaniem. Na pewno jakością wykonania. Wydaje mi się, że ten G-Works jest troszeczkę lepszy. Jeżeli ktoś ma już wybór, one są w podobnej cenie. Wybrałbym tego G-Worksa. Nawet nie patrzył, że tutaj jest ta regulacja mała. To po prostu olałbym to. No i tyle. Dzięki.